Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin sześćdziesiąt dziewięćset, a to wszystko po niewielkim wzroście na indeksie dolara dziś w nocy w okolicach godziny drugiej. Indeks dolara zyskał sześć setnych procenta, chwilę później Bitcoin odreagował wcześniejsze wzrosty, ale uspokajające jest to, że na ten moment indeks dolara powrócił do swoich wcześniejszych poziomów. To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne, a dzisiaj również o godzinie czternastej będę obserwować S P pięćset i to, na jakim poziomie rynki w Stanach Zjednoczonych się otworzą. W zależności od tego, czy te rynki otworzą się powyżej poprzednich otwarć, czy poniżej, tak również będę obstawiać wzrosty lub spadki w cenie bitcoina. O godzinie czternastej trzydzieści za dwa dni ważne wydarzenie, mianowicie odczyt inflacji w Stanach Zjednoczonych. I predykcje odczytów rocznych są na poziomach poniżej poprzednich odczytów, co mogłoby sugerować, że do samego odczytu rynek będzie starać się pozytywnie wyceniać właśnie te informacje, czyli innymi słowy spadek inflacji. Dlaczego jest pozytywny dla rynków i dla bitcoina? Ponieważ wskazuje na to, że Rezerwa Federalna nie będzie mieć dodatkowych argumentów na dalsze utrzymywanie wysokich stóp procentowych. Odczyt już za dwa dni. Pytanie, czy do tego czasu rynek nie będzie starać się wyceniać tego wydarzenia niewielkimi wzrostami, między innymi bitcoina, a w trakcie samego wydarzenia mogłoby w takiej sytuacji nastąpić ewentualne przesilenie emocji i zebranie wcześniej wypracowanych profitów. Jeżeli miałyby nastąpić wzrosty, to po samym takim wydarzeniu ewentualnie odreagowanie, jeżeli odczyt inflacji nie byłby hura optymistyczny, innymi słowy taki sam jak predykcje lub gorszy. Oczywiście Bitcoin porusza się także swoim własnym rytmem, czasami niezależnie od rynku. Warto zwracać uwagę na metryki takie jak stopy finansowania, które zaznaczam teraz zielonym kolorem. Stopy finansowania są to dane pokazujące, czy w danym momencie traderzy na rynkach futures obstawiają wzrosty czy spadki bitcoina. I generalnie szukamy momentów przesilenia emocji, czyli momentów albo skrajnie wysokich poziomów nastawienia na wzrosty bitcoina, czyli tych, w których metryka funding rates, czyli F R, jest na skrajnie wysokich poziomach, przy jednocześnie wysokiej cenie bitcoina lub na skrajnie niskich poziomach przy jednocześnie niskiej cenie bitcoina. Oczywiście jest to bardzo względne, tak jak widzicie, w szczególności na tych mniejszych interwałach, natomiast na większych interwałach wygląda to już znacznie precyzyjniej, dużo częściej jesteśmy w stanie te dołki oraz szczyty dzięki tej metryce wyłapywać. Wchodząc także na mniejsze interwały, piętnastominutowy, zauważymy bardzo istotne metryki presji zakupowo-sprzedażowej, czyli metryki z kategorii O B Przy czym jedynka jest lepszą metryką dla interwałów niskich, typu jedna minuta, pięć minut i tym podobne, a piątka dużo lepsza w zastosowaniu na wyższych interwałach, przykładowo cztery H lub nawet jeden D. To, co teraz widzimy na obu tych metrykach, to są poziomy zbliżone do pięćdziesięciu, to oznacza poziomy neutralne. Wszystkie poziomy poniżej tych linii, które widzimy na wykresie, są to poziomy ze wzmożoną presją zakupową, natomiast poziomy powyżej ze wzmożoną presją sprzedażową. Zwróćcie uwagę na poziom, który był wybity dziś w nocy o godzinie drugiej. Jednocześnie korelacja z wysokimi stopami finansowania, to znaczy traderzy na futures obstawiali wtedy wzrosty bitcoina, ale jak doskonale wiemy, najwięcej pozycji long otwieranych jest na szczytach lub lokalnych szczytach i jak dołożymy do tego jeszcze indeks dolara, czyli D X Y, to zauważymy dokładnie to, co dziś w nocy się wydarzyło, a mianowicie przy lokalnie wysokim poziomie cenowym, wysokim poziomie stóp finansowania oraz dużej presji sprzedażowej nastąpił wzrost w indeksie dolara, tym samym dając bitcoinowi potencjał spadkowy, co właśnie obserwowaliśmy przez ostatnie godziny. Na chwilę obecną Bitcoin podbił do sześćdziesięciu jeden sto i zauważymy na Max Order Booku, że nie ma znaczących ścian sprzedażowych po prawej stronie ani zakupowych po lewej stronie. To, co widzimy, to spokój na rynku, to znaczy ściany zakupowo-sprzedażowe są ustawione równomiernie oraz gęsto, ale oczywiście należy obserwować między innymi ten indeks dolara, bo jeżeli będzie wracać na te swoje poprzednie poziomy, to będzie to na pewno czerwony znak dla ceny bitcoina. Na te poziomy możemy ustawić alert właśnie na indeks dolara przecinający daną wartość lub wzrastający o daną wartość, na przykład tak jak to miało miejsce w nocy, załóżmy sześć setnych procenta w godzinę. Taki alert można ustawić jako lampkę ostrzegawczą pomarańczową z powiadomieniami na telefon, Telegram, powiadomienia w przeglądarce, zapisz i wystartuj. I ja w komentarzu pod tym filmem ten alert dla Was udostępnię. Także link bezpośrednio do tego alertu znajdziecie pod tym filmem i jak wejdziecie, to będzie to wyglądać dokładnie w taki sposób. Będziecie mogli to zasubskrybować, czyli otrzymywać powiadomienia tam, gdzie chcecie. No i mamy WorldCoin. Mówiłem o WorldCoinie na poprzednim materiale. Powstała informacja o tym, że WorldCoin może w dniu dzisiejszym, czyli w poniedziałek, opublikować narzędzie konkurencyjne do wyszukiwarki Google. Sam Altman jednak zdementował te pogłoski, mówiąc, że ani G P T pięć, ani wyszukiwarka nie zostanie uruchomiona w poniedziałek, ale coś innego, nad czym długi czas pracowali, co jego zdaniem jest po prostu magiczne i ten update G P T cztery oraz demo dla czatu G P T odbędzie się w dniu dzisiejszym o godzinie dziewiętnastej czasu polskiego, także myślę, że warto będzie o godzinie dziewiętnastej obserwować, co oni będą publikować. Do tego czasu obstawiam, że może być bardzo prawdopodobne, że ta cena nadal będzie pompować właśnie do godziny dziewiętnastej i w zależności od tego, co oni opublikują, to albo zaraz po godzinie dziewiętnastej, jeżeli to nie będzie nic wielkiego, ta cena może odreagować spadkowo, mówimy tutaj o tokenie W L D, albo jeżeli to rzeczywiście będzie game changer, to ta cena może być jeszcze bardziej spompowana ku górze. Dlatego o godzinie dziewiętnastej w dniu dzisiejszym przeprowadzę dla Was livestream na otwartym kanale telegramowym MaxData App. Jak do niego dołączyć? Wejdźcie na MaxData App, podłączcie Wasz Telegram, koniecznie podłączcie i następnie poprzez link, który dostaniecie przez bota, dołączacie do tego kanału i o dziewiętnastej widzimy się i komentujemy prezentację od OpenAI. I na sam koniec trzy coiny, które moim zdaniem mogą być teraz na lokalnym wsparciu. Jest to B L Z, czyli Bluzelle, A S T R, czyli Astar oraz Link, czyli Chainlink. Pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne dla Was, ani sugestia, żebyście te coiny w tym momencie kupowali, ponieważ to, czy one będą odbijać od tych poziomów wsparcia, przede wszystkim i w dużej mierze zależy od tego, jak Bitcoin będzie się przez najbliższe godziny zachowywać. Także zawsze obserwujemy w pierwszej kolejności Bitcoina. Niemniej jednak postanowiłem w nowy sposób zacząć analizować coiny i ich poziomy wsparcia. Jeżeli to się sprawdzi i jeżeli te coiny będą statystycznie odbijać od tych poziomów wsparcia, które dzisiaj Wam pokazuję, to prawdopodobnie będę takich analiz przeprowadzać dla Was coraz więcej i częściej podawać Wam tego typu coiny. Gwoli ścisłości, ja na dzień dzisiejszy pod te coiny nie spekuluję, przynajmniej teraz. Z pewnością będę czekać na rozwinięcie się sytuacji o godzinie czternastej, na jakim poziomie otworzy się S P pięćset oraz o godzinie dziewiętnastej, czyli to, co ogłosi OpenAI, co może mieć wpływ na token WorldCoin. A jeżeli macie dostępy lifetime na MaxData App, to jest bardzo dobra informacja dla Was, ponieważ po raz kolejny została zmniejszona maksymalna liczba dostępów lifetime do platformy MaxData App. Łącznie tych zmniejszeń nieplanowanych było do tej pory już pięć, co skutkuje zmniejszeniem łącznej maksymalnej podaży tokenów i dostępów lifetime aż o dziewięćdziesiąt sześć procent względem początkowo planowanych. W związku z tym w obecnej rundzie pozostało nie więcej niż tylko dziesięć dostępów lifetime tier trzy do najwyższego poziomu. W tym tygodniu będzie obowiązywać również nowy cennik za dostępy roczne i kwartalne, a najbliższe cele MaxData App: rozwój systemu Pro Alertów, w tym możliwości tworzenia powiadomień na dowolne wskaźniki typu R S I, Średnie kroczące przecięcia i tym podobne. Dwa. Dopracowanie filtrów D A O w połączeniu z uczeniem maszynowym tak, aby użytkownicy otrzymywali newsy z największym prawdopodobieństwem zysku regularnie. Podłączenie większej liczby giełd i dodanie jeszcze większej liczby danych do prowykresów. Uruchomienie aplikacji mobilnej oraz piątka rozpoczęcie budowania systemu do trenowania własnych sieci neuronowych oraz trening nadrzędnej sieci neuronowej Maximus do predykcji zachowań rynku, do której dostęp mają mieć już tylko użytkownicy Lifetime Tier trzy na wyłączność. To jest właśnie to, o czym mówię od długiego czasu, czyli to, że na MaxData te dostępy Lifetime Tier trzy o tyle będą dużo bardziej znaczące, ponieważ zaledwie kilkaset osób, to około prawdopodobnie dwieście, może dwieście pięćdziesiąt maksymalnie osób będzie posiadać dostęp do tych sieci neuronowych MaxData App. A jeżeli chcecie dodatkowe moje analizy otrzymywać, to również na MaxData App je umieszczam na otwartym kanale telegramowym. Takie update'y zazwyczaj trwają dwie trzy minuty, są w formie wideo, bardzo konkretne na temat analizy ceny bitcoina, rynków i altcoinów. Pod ostatnim materiałem bardzo pozytywne komentarze. Mateusz Lewandowski, pozdrowienia i dzięki za info. Kosmo mówi, że kupił WorldCoin. Piotr Mielnicki, dobra robota, dzięki. Marcin również. Serce w tropikach, świetna robota, nie przestawaj. Dawid ma nadzieję, że WorldCoin odda, a Guma był pierwszy. Gratulacje, Guma. Oczywiście pozostawcie ciekawe komentarze również pod tym filmem i wbijcie koniecznie do Wielkiej Brytanii, do Doncaster, na konferencję kryptowalutową, która odbędzie się już dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego maja w Wielkiej Brytanii w Doncaster. Wbijcie koniecznie, jeżeli macie taką możliwość, warto spotykać nowych ludzi. Link do tej konferencji oczywiście znajdziecie również w opisie tego filmu. I ja Wam życzę udanego dnia. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!